Siema wszystkim, to ja, zajebisty Relu, gra w Dooma 3 i będę tu strzelał. Będę strzelał z mojego plazmagana. Teraz przeładujemy. Tak, to jest odcinek któryś już z rzędu, chyba 17, którego nikt tego nie ogląda, ale damy radę, nie? A, byliśmy tu. Uuu, już mnie tu jakiś potwór. Wypierdzielaj. No. Okej. Skąd on się tu wziął? Przecież myśmy go... Kill him, nie? Kill him go. W pizdu wylądowało wszystko i myśmy to wszystko killem. Dobra, idę tu. Ty, tu mnie nie było. Tu mnie nie było. Co to jest? Działanie systemu. Kanistry filtracji plazmy numer 2, 3. Działanie systemu w normie. Nic z tym nie mogę zrobić. Nic. Dobra, to idziemy dalej. Ło! Stary! Stary! Wytrzymały. Wytrzymały, stary. Tam coś mamy. Ach, pięknie. Tam się nie da iść. Ktoś tam chciał iść, to tam się nie da. Chyba że tędy, o. Nie. To nic tu nie ma. Idziemy dalej. Ua! Dobra. Mamy go z głowy. Chwila ciszy. Pociski. Pociski się przydadzą, nie? Kurna, normalnie. Pierdalaj go. Ła! No dobra. Powiedzmy, że się udało. O! O, jakaś zwiecha. Oba idzie.
Przyleciało do nas. Czaszencja. Red Skull. Red Skull, kurna. O nie, tu coś trzeba lepszego wziąć, bo tu jest duża przestrzeń właśnie. Jeszcze jakiś. Wypierdalać. Ładnie ich tutaj wziąłem, wysadziłem. No dobra. Co tu mamy? Podaj kod do wstępu. 972 9 7 3 9 7 3. Dobra, zaraz to zobaczę. Skanowanie. Coś tam widać? Nic nie widać. Dobra, dzida. Co my tu mamy? Kurna, ja tu mam ten kod zapisany. Dobra. Czekajcie chwilę. No, niewiele się pomyliłem. Miało być 7 9 7 4. Nie, 3 7 4 7 3 4. O. No szkoda, że to zrobiłem. Amunicja. Amunicja, ludzie. Dobra, dobra. No! Nie jest tak nie szerszy jak seria z Plazmagana. Dobra, zrobimy sobie desant. O! Nic tu nie ma. O! Magazynek. No, ładnie.
Dobra, nic nie było. Ło!
Hej, tutaj, dostaliśmy.
Spoko. Chińczyk!
Nie wiem, ile jeszcze zdołam przejść.
Stary, wygląda jak z Walking Dead.
Masz, weź tę kartę transmisyjną. Nie możemy tu zostać.
Masz tutaj. O nie, uważaj!
Nie jest bezpiecznie. Lepiej chodźmy.
Uważaj, stary, nie! O ty! O ty, bydlaku! Za Chińczyka, za Hana! I co? Tyle? Gonią mnie. Okej. Okej, mam PDA. PDA. O czym nam mówi PDA? Steve Hammer.
Steve
Okej. Myślę, że razem powinniśmy tego posłuchać.
Hammer, obsługa techniczna. Od kiedy szeregowemu Swensonowi odbiło i strzelił do maszyny do napojów, potem podpalił się z karabinu plazmowego, jesteśmy lekko podenerwowani. Wszyscy konserwatorzy wiedzieli, że nie jest z nim dobrze. Wreszcie, kiedy ta przeklęta maszyna nie chciała mu wydać reszty, stracił nad sobą kontrolę, zaczął kląć jak szewc. Nie sposób było się nie śmiać, gdy podpalił tę maszynę, ale zanim zdążyliśmy zareagować, skierował na siebie dawkę plazmy, która mogłaby zasilić cały biurowiec. Z głowy nie zostało nic, co można byłoby posprzątać. Tylko para. Straszne. Wiem, że ze względu na problemy psychologiczne, które mieliśmy ostatnio, potrzebna jest dodatkowa ochrona, ale kiedy strażnikom odbija... Nie wiem, cała ta broń i amunicja... Czy naprawdę potrzebujemy tu takiej siły ognia? Paru z nas postanowiło schować wszystkie znalezione, niezabezpieczone ładunki plazmowe. Kod to 734. Chyba będziemy spać lepiej, wiedząc, że są zabezpieczone.
No, ciekawe, nie? Dosyć takie śmieszne. Podpalił się, kasę mu nie chciało wydać. Śmieszne, tak. No, dobra, poczytam sobie. Dobra, panowie, to nie jest łańcuszek szczęścia. Mamy możliwość pomóc dziewczynce, która umiera na raka. Ciekawe. Ciekawe. Taki łańcuszek. On jest naprawdę poważny w tym, co gada. Dobra. Otwieramy śluzę i nas rozjebuje, nie?
Coś nas goni. Nic nas nie goni. Dobra. Jakiś loading. Transfer łączności. Transfer komunikacji łączy Enpro i Centrum Łączności. Działa jak wielozadaniowa placówka dystrybucji energii, naprawy sprzętu i transferu ładunków do innych sektorów bazy. Z powodu częstych awarii uszczelek ciśnieniowych zbiorniki z tlenem są przechowywane w tym sektorze. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Otwieraj śluzę. Jesus Christ, gdzie ja jestem? Co jest? No zamknij śluzę. Kurwa, to coś nie pomaga. Dobra, spierdalamy. Stary. Ogarniaj. Aaaa!
Marin, jak najszybciej rusz tyłek do centrum łączności. Musisz wysłać tę wiadomość do floty.
Dałem dupy, nie? Spierdalaj. Ale go wyrąbało. Nie! Kurna, co tu się dzieje? Jezus, jak on wytańczył jakiegoś breka. Czekaj, czekaj. Bo jak on mi mówi, że to kurwa jak najszybciej, to znaczy, że oni mogą się ciągle pojawiać? Dobra. Biegiem. Biegiem, stary, co jest? Nie żyję. Kurna. Ło! Ło!
Co to wyszło z tej ściany? Ludzie Chryste. Jesus! Weź ty mnie tu pomóż. Trochę zaciągnąć się Bogiem trzeba. No dobra. Status odzysku termicznego. Brak. No dobra, coś mnie to z broniami trzeba pokombinować inaczej. Nie wiem, gdzie ja idę w ogóle. Stary! Co ty robisz? Śmieje się szatan ze mnie. O! Doktorek se poważne jaja tutaj ze mnie robi. No dobra, nie wiem, gdzie tam było, co tam było. Surface Access, tak? No dobra. No idź! Kurna, nie no. Ja. To nie tu? Spierdala, gdzie ja mam iść? Kurwa, wypierdala. No nie wiem, co to się stało. Chyba mnie zabiło. Zmiażdżyło mnie. Gdzie